The Suicide Squad. Grupa samobójców. Okej. Da się obejrzeć, jeśli lubisz filmy akcji, to można iść. Oczywiście trzeba wziąć pod uwagę, że jest to film taki ze scenami brutalnymi, zabijania. No i co? Jest to film płytki, prosty. Kino Nie, nie, to nie jest familijne, to jest dla młodych nastolatków, którzy by chcieli obejrzeć filmy, które nie są jeszcze dozwolone dla nich. To jest taki film. Jako film akcji to jest coś. Są oryginalne motywy, są efekty. Da się to obejrzeć. Także śmiało. Śmiało. Jak lubisz takie filmy, to można iść. Natomiast oczywiście nie ma tam, to nie są Strażnicy Galaktyki, żeby jakaś nowa jakość wkroczyła, nowa atmosfera, nowy klimat. To nie aż tak. To jest, mówię, płytki, prosty film. Ale postacie są bardzo ciekawe, oryginalne, nie tuzinkowe. No i co, jak lubisz sceny w więzieniu, no to filmy więzienne, to też tutaj jest dużo takich scen. Także Ekipa Samobójców.